Pokazał Smolarek, graj do mnie, troszkę za późno, nie w tempo zagrał, ale ruszył Smolarek na przebój między dwójką obrońców, licząc, że się pomylą.
Proszę zwrócić uwagę, teraz można było, że środkowi obrońcy wyszli daleko, a boczni obrońcy zeszli i grali stoperów.
Rasiak, Smolarek, nie ma spalonego, Smolarek! dwa, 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 zero! Ebi Smolarek! Ależ akcja, ależ dzień Ebiego! Dojrzał! Mówił o tym Włodzimierz Smolarek w wywiadzie w Super Expressie. Kiedyś na niego krzyczałem, a dzisiaj myślę, że jest dumny jak cała Polska.
Zawahał się Ebi w pewnym momencie, czy nie jest na spalonym. I tutaj już bez,
Ale krzyknąłem, że nie ma, spojrzałem na bocznego arbitra.
bez zastanawiania. Proszę, złe wybicie jeszcze. Mieliśmy troszeczkę szczęścia.
Ale brawo dla Rasiaka.
I Miguel, który w głębi źle ustawiony.
Nie było.
Świetnie Ebi spojrzał na sędziego i huknął jak z armaty. Na szczęście tak, że Ricardo nie miał szans.
dwa zero.
Proszę, dwie sytuacje.
Proszę Państwa, kto by się spodziewał, że po dwudziestu minutach gry na Stadionie Śląskim w Chorzowie, a mówiłem, przecież na tym polega piękno futbolu, że jest nieprzewidywalny.
Naprawdę można było sobie wymarzyć tylko taki początek. Oby udało nam się grać konsekwentnie.